Czcigodni bracia kapłani, drodzy młodzi przyjaciele przystępujący do sakramentu bierzmowania, drodzy bracia i siostry. <clears throat> Gromadzi nas dzisiaj imię Jezusa, który w tym dniu wobec parafii, wobec parafian zgromadzonych, a także wobec tych, których przyniesiemy, przynieśliśmy w modlitwie, chcemy złożyć na tym ołtarzu, przybliżyć niejako do tej tajemnicy serca kochającego wszystkich ludzi. Składamy przed Jezusem te nasze modlitwy za naszych bliskich. To jest dzień, który gromadzi nas wiara. Wiara w obecność tego, który się nam objawił, Boga samego. Jest to wezwanie, żebyśmy przyjęli to objawienie Boga, to przesłanie o Bożej miłości. Niejednokrotnie zastanawiamy się, na czym ma polegać ta prawdziwa wiara, żywa wiara. Na czym ma polegać ten nasz żywy kontakt z Bogiem? Jakie są drogi prowadzące do tego rozwoju, do tego ciągłego, bym powiedział, wydobywania wiedzy o Bogu, ale też nawiązywania kontaktu. W tych przemówieniach i księdza proboszcza, i, i przedstawicieli jawiło się, jawiła się wizja, obraz domu, zaproszenie. Ta relacja ludzka, do domu zaprasza się drugą osobę. To jest wyraz serdeczności. Zapraszamy dzisiaj do naszej wspólnoty w szczególny sposób. Chcemy zaprosić w tym symbolicznym obrazie, ale tę wielką rzeczywistość miłości Boga, żeby ona zapanowała, żeby On zaczął panować, miał coś do powiedzenia w naszym życiu. Więc na pytanie o to, czym jest chrześcijaństwo, czym jest wiara, można znaleźć i próbować dać wiele odpowiedzi. Ważne, żebyśmy my sami próbowali wypracować w sobie odpowiedź, czy ta nasza wiara jest żywa, czy ona ma sens w naszym życiu, czy ona jest potrzebna, czy warto się trudzić w tym poznawaniu Pana Boga i kontaktu, utrzymywanie kontaktu z Nim. Jest taki filozof współczesny, bardzo popularny na Zachodzie, w Polsce może nieco mniej, Ludwig Wittgenstein, wiedeński filozof, uczony, który mówi: chrześcijaństwo nie jest doktryną, To nie jest ideologia, to nie jest tylko wiedza, doktryna, nie jest tylko wiedzą, zbiorem wiadomości uporządkowanym, ba, nie jest nawet moralnością, wskazaniem moralności tylko. Nie jest tylko doktryną, to znaczy teorią tego, co wydarzyło się kiedyś i co, i co się wydarzy z duszą człowieka. To nie jest nawet, nie jest wiedza o tym, co się wydarzy kiedyś z nami, z duszą człowieka po śmierci. Lecz jest opisem tego, co naprawdę zdarza się w ludzkim sercu. Chrześcijaństwo to rzeczywistość spotkania, mego spotkania z Bogiem. Bogiem, który jest niezwykły, jest nieskończonością, jest, jest dobrocią, jest miłością. To jest najpiękniejsza, naj, naj, najpewniejsza, najbardziej szeroka definicja Boga, którą podał nam święty Jan Apostoł. Nie można powiedzieć, że Boga znam, jeśli Go nie miłuję. W przemówieniu waszych przedstawicieli, rodziców, było też był element, że właśnie chrześcijaństwo to rodzi się ze spotkania z osobą. I to jest właśnie bardzo ważna droga, żebyśmy wędrowali z osobą. Dopóki się człowiek nie spotka prawdziwie z, z, z Chrystusem jako osobą boską, ale Bogiem, który stał się człowiekiem i idzie z nami, chce iść z nami przez życie, przez różne okoliczności tego życia. Dopóki nie, nie zrozumiemy, że nie tylko właśnie, że wie, wiedza, ona jest bardzo potrzebna, ale też to, to obcowanie z Nim, z Jezusem, to stanowi o tym, czy nasza wiara jest żywa. Potrzebna jest modlitwa. To jest pierwszy krok, rozmowa. Modlitwa to jest otwarcie się, mówimy do Pana Boga, ale zostawiajmy czas na posłuchanie, na wsłuchiwanie się, na przynoszenie Panu Bogu naszych oczekiwań i naszych podziękowań, i naszych nadziei, i naszych niepokojów, i naszych lęków. On jest w stanie pomóc nam je rozwiązać. Dzisiaj młodzież przeżywać będzie bierzmowanie. Wszyscy chrześcijanie w pewnym momencie przeżywamy to bierzmowanie. Pięknym symbolem jest właśnie tych siedmiu darów Ducha Świętego, tych siedem lampek zapalonych. To jest właśnie Z tego, z tej historii, z tych wydarzeń związanych z miłością Jezusa, Bożego Słowa, Syna Bożego, który stał się człowiekiem, umarł na krzyżu dla naszego zbawienia, posłał Ducha Świętego. Duch Święty przyjdzie do naszych serc. Ten sam Duch Święty, który zstąpił na Maryję i apostołów, który żyje w Kościele, ożywia nas, przyjdzie w sposób szczególny w sakramentach, w sakramencie bierzmowania, z tymi siedmiorakimi darami. Siedem to liczba symboliczna, z nieskończonymi darami przyjdzie Bóg. Myślę, że to ważna rzecz, żeby ta, ten, ta osobowa relacja moja, do której dążyć będziemy przez to, przez dzisiejszy dzień i jutrzejszy dzień, żeby nawiązała się mocniejsza relacja. Relacja, która się potem powinna nawiązać przez poświęcenie rodziny, nawiązanie kontaktu w rodzinach, przez poświęcenie się sercu Jezusowemu. To jest dzisiaj od ponad roku przeżywamy to w diecezji jako wspomnienie świętej pamięci Świetlanej, świętej pamięci świętego biskupa Pelczara, który właśnie przed stu laty umarł, ale był wielkim czcicielem tego serca Jezusowego. W diecezji właśnie ta peregrynacja, to pragnienie, żeby każda rodzina, każde dziecko, każdy zabłąkany człowiek, każdy chory czy zmagający się z trudnościami, nawet oddalony od Pana Boga, jak to słyszeliśmy, różne są sytuacje, radosne i trudne w naszych rodzinach. Różni są też, różni, różni jesteśmy w naszych, na, na naszych drogach życiowych, na różnych etapach życia. Raz jesteśmy bliżej Pana Boga, raz dalej. O wszystkich, o wszystkich pamiętamy, bo to serce jest otwarte dla każdego. Dla każdego jest czas łaski. Trzeba tylko przyjąć, przez modlitwę przygotować się na przyjmowanie Bożych łask. Potem przez ten kontakt nawiązany, bliższy, przez poświęcenie, żeby, żebyśmy zaprosili do naszego życia, do naszych rodzin, ale młodzież też niech zaprosi Pana Jezusa do swego życia codziennego, do waszych szkolnych spraw, do waszych nadziei, do waszych relacji z kolegami. Myślę, że to bardzo ważna rzecz, żeby zaistniały czyny miłości, wysiłki, ofiary. Pierwszym jest modlitwa, tym znakiem wiary i, i pragnienia miłości, i miłości, wyznanie, ale też właśnie czyny. Chciałbym tu dzisiaj też podziękować w waszej parafii za życzliwość wobec kapłanów, ale szczególnie chcę zauważyć właśnie księdza prałata Franciszka, który dał świadectwo, jak kilku w diecezji naszej kapłanów dało świadectwo wobec swoich poprzedników. Pomagali mu świeccy, ale przecież tu dożywali ci księża i ksiądz Infułat, i ksiądz Tomasz. Przecież po wielu latach, wiele lat tego, tej troski wymagało i poświęcenia, i słowa nie było, że, że ich, dla nich nie ma tu miejsca. Było do końca. To jest piękne świadectwo. W naszych rodzinach, jeszcze w naszej diecezji, w naszych parafiach jeszcze są rodziny, gdzie jest miejsce dla starego człowieka. Jest miejsce dla dłoni wyciągniętej do sąsiada, do pomocy, do samotnych. To chwała. Może nie, nie wiedzą o nim, o tym gazety i lepiej, ale Bóg wie. I my nie staną ci ludzie z pustymi rękami przed Bogiem kiedyś. I ta, to właśnie wiara musi się niejako zszywać, jednoczyć, scalać przez miłość, inaczej będzie pusta. Świat dzisiejszy nie jest łatwym wyzwaniem, nigdy nie był łatwym. Zawsze Chrystus zawsze był znakiem, któremu sprzeciwiać się będą. I będzie takim znakiem. I chrześcijaninowi muszą się sprzeciwiać. Będą oskarżać nas fałszywie i o współpracę z U B, i o, nie, nie o tolerowanie zła. I tak nieprawda, to są fałszywe oskarżenia. Trzeba, żebyśmy znosili, ofiarowywali i modlili się za tych prześladowców. Ja myślę, że warto też sięgnąć dzisiaj, wiedzieć, że, że Chrystus czeka od nas na świadectwo. Nie będzie świat lepszy, jeśli my będziemy poprawiać w Rosji, na Ukrainie czy gdzieś tam w Ameryce świat i ludzi. My musimy wokół nas tworzyć atmosferę miłości. Wprawdzie warto posłuchać wielkich nauczycieli, proroków naszych czasów. Nie mam wątpliwości, że takim prorokiem był święty Jan Paweł drugi. W Evangelium Vitae, w encyklice powiedział, stoi, stoimy wobec nadludzkiego, dramatycznego zmagania. Dziś właśnie stoimy wobec nadludzkiego zmagania między dobrem a złem, między śmiercią a życiem, między kulturą śmierci i kulturą życia, wobec, wielk- wobec walki, w której wszyscy uczestniczymy. Tak. I zwycięża dobro, jeśli ja opanuję złe słowo, jeśli nieczystości z nieczystości powstaje, jeśli każdy ma trudności we wszystkich dziedzinach, czy, czy w takich, czy w innych, ale trzeba pokonywać. To jest droga każdego z nas. Każdego z nas Pan Bóg wyposażył w siły do zrealizowania godnego życia, jeśli zgodnie z Jego Ewangelią, z Jego przykazaniami będziemy żyli. Myślę też, że, że, że Jest to moment ważny, bo dzisiaj, jak widzimy, jest wielki atak na, na moralność rodzin, jak tu się zresztą często słyszy i widzimy, ale też i chociażby dzisiaj szkoła. Propozycję, którą wnosi się do naszych szkół, zwolnić, zwolnić ludzi z młodych z wysiłku, z trudu. Nie, młodego człowieka trzeba kochać i pomóc mu, wymagać od siebie, żeby wydobył z siebie umiejętności. To jest, to jest pokraczna pedagogika, która chce wyręczyć od trudności. Młody człowiek się nie boi trudności, wyzwań. Chce mieć wyzwania, chce pokonywać, chce mieć sukcesy i w sporcie, i w różnych sytuacjach. Trzeba im w tym pomóc, a nie zwolnić. Potem dzisiaj, jeśli czytam, a to z, z przerażeniem czytam te propozycje i widzę, śledząc w gazetach propozycje dzisiaj, w, w, które od pierwszego września przyszłego roku mają, mają wejść do, do nauki, że już od czwartej klasy będzie się rzekomo mówić, że instruować od czwartej klasy szkoły podstawowej będzie się do samozaspokojenia. Wstydzę się użyć słowa, które, które i, i, i przyrządów, które mają pomóc wyzwolić w młodym człowieku wiedzę, jak znaleźć przyjemność cielesną. To przecież to jest, to jest niebezpieczeństwo. Trzeba pomóc ludziom pokazać, że jest piękno w przeżywaniu seksualności własnej i pokonywaniu pokus, które z, z, rozmiękczają człowieka. Jeśli, i stąd nieszczęścia rozpadających się małżeństw i stąd miłość fałszywa, egoistyczna, wykorzystująca. Młody człowiek, chrześcijanin wierzący, a i w ogóle młody, zdrowy, młody człowiek nie chce wynaturzeń. I myślę, że to warto zwrócić uwagę. I z, czytam też z radością, że, że coraz większy procent rodziców wchodzi w dialog z młodymi ludźmi i czuwa nad tym, żeby, żeby ukierunkować młodych w tych środkach przekazu w internecie, żeby, żeby nie pornografię, nie przemoc, ale dobre programy oglądali. To jest ważna rzecz. Według statystyk to już jest czterdzieści osiem procent uczniów podstawowych szkół i trzydzieści cztery procent uczniów starszych deklaruje, że w domach rodzice regularnie rozmawiają z nimi o współczesnych sprawach. Nie bójmy się własnych dzieci.
Kochajmy je i ufajmy im, rozmawiajmy, bądźmy przyjaciółmi tych młodych ludzi. Przez to, że, że, nie, nie, że szczerze nam będą mówili o trudnościach, ale nie bójmy się wskazywać drogi. Nawet jeśli nam się czasem nie uda coś, to po, powiedzmy, że no to nam się nie uda, ale wspólnie próbujmy teraz naprawić te relacje, czy to zachowanie, czy taką, czy inną sprawę. Myślę, że nie możemy zapomnieć, że jeśli się nie nauczy, jeśli nie pomożemy młodym ludziom iść drogami prostymi, to godzimy się, żeby byli, żeby byli inwalidami w wierze i w miłości. I to jest właśnie okazja dzisiaj, żeby poprosić Pana Jezusa, żeby ten Duch Święty, którego zesłał Kościołowi, żeby umocnił nasze rodziny, nas wszystkich, żeby umocnił nasze dzieci, naszą młodzież łaską i mocą Ducha Świętego do prostowania naszego myślenia, do odważnego odkrywania dróg prowadzących do przeżywania wiary i miłości w naszym codziennym życiu, bo każda miłość, nawet ten gest do drugiego człowieka, jeśli jest prawdziwej miłości, łączy nas z Bogiem, który jest Bogiem miłości. I to jest właśnie ta droga ku zbawieniu radosna, twórcza i bezpieczna. Amen.